Słowo na poniedziałek. Do brzegu. Homo erectus około 1,8 milionów lat temu zaczął już coś chrumkać. Potem gen o nazwie FOXP2 zaczął robić robotę i Homo sapiens 300 tysięcy lat temu rozwinął już mowę w pełni. A tak zwana rewolucja kognitywna 100 tysięcy lat wstecz od dziś dołożyła gramatykę i dalej już poleciało. Pojawiła się sztuka, kultura, a społeczeństwa zaczęły się organizować w złożony sposób. I już na zawsze skończył się ten wspaniały czas w historii naszego gatunku, kiedy ludzie tyle nie gadali. Zadanie jest proste w opisie i trudne w wykonaniu. Niezwykle jednak przydatne, dlatego spróbuj. Wypowiadać mniej słów, żeby coś wyjaśnić. Przyjmij schemat, cel wypowiedzi w głowie, co chcesz zakomunikować i jaką reakcję wywołać i dopiero potem piszesz, na przykład e-mail albo mówisz. Porzuć puste wypełniacze i męczliwe ozdobniki. Nie będę ukrywał, że tak powiem. Wyskakuj ze strony biernej. Używaj częściej czynnej. Porzucaj imiesłowy, na przykład przysłówkowy uprzedni, wziąwszy pod uwagę. Nie rozbudowywuj niepotrzebnie zdań. Zwięzłość to mało słów, a konkretność to wystarczająca ich ilość, by zrozumieć. Mów, pisz zwięźle i konkretnie jednocześnie. Skup się i dąż wprost do puenty. Nagrywaj się systematycznie i słuchaj, co, sens i jak, dykcja, tempo mówisz. Zrobisz coś wspaniałego dla ludzi wokół siebie. Niektórzy się chwalą, że mówią to, co myślą. Lepiej niech myślą to, co mówią. Do brzegu ludzkości. Do brzegu. Postscriptum. Ten tekst ma 226 słów. Kurka, mógłby być krótszy.